No, okej, jest część trzecia filmiku.
Widzę.
Jak już teraz się będzie kończyć, która jest?
Trzecia.
Jest 15, 15 u mnie na zegarku jest 15:05.
Ja sprawdzam.
Dlatego jak będzie, no, 15, tak 13 może, to wtedy będę już powoli kończyć.
Chwila. Czekaj, co znalazłem?
Chyba nikogo tutaj nie ma. Znalazłem tabletkę.
Nie, poczekaj, mam fajny temat. Poczekaj. Chodź pod drabinę.
A gdzie jesteś?
Na drabinie. Jezus. Ktoś strzelił.
Ja.
Ej.
Okej.
Patrz, patrz, jak mam fajny temat. O, idą zombie już. Ja wchodzę na dach.
Dobra.
Okej, zabijać?
Możesz. Poczekaj, ja też tam idę do ciebie. O, jestem tu.
Idę. Chybiłem. Ups. Headshot.
Są tu jacyś ludzie? O, widzę.
Headshot.
I
Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Uciekł.
wykończę go ten. Z kija.
Jest leki, leki, leki.
Wykończyłem go. Z nich dużo tabletek wypada. Ja idę jeszcze tutaj przebadać.
Czekaj, tamtego, tamtego.
Ja idę jeszcze tutaj przebadać laboratoria, bo to jest dużo fajnych rzeczy. Wiesz co, jak skończę nagrywać, to wyjdźmy z serwera, żeby nie nagrywać za dużo poza...
O, no właśnie.
żeby nie grać za dużo poza odcinkiem.
Bo co?
Mówię, że po nagrywaniu wyjdźmy z serwera, żeby nie nagrywać... Żeby nie grać tak za dużo poza odcinkiem.
O.
Wiesz co? Mi się wydaje, że jeżeli to... Zobacz. Na przykład te automaty mają jakieś źródło zasilania, to może możesz użyć ich, żeby ci wypadł soczek.
Wiem.
Wiesz co, ja idę do piwnicy, o.
No wiem. Jest broń, jest broń. Mam Vipera.
Co masz? Aha, okej.
Viper się nazywa broń. Czekaj, ten tutaj patrz. Bo to jest duża szansa, że będą jakieś bronie. Jest duża szansa.
Też mam Viper. <clears throat> Tylko amunicja do niego by się przydała.
Te?
Chociaż nie, nie potrzeba. O, znalazłem trzeciego Vipera, więc to nie wiem, czy go wziąć.
Czekaj.
W sumie to nie opłaca się go wziąć, bo będzie marnować miejsce w ekwipunku, ale opłaca się, żeby ktoś inny go nie wziął.
Jest? Nie, ja wezmę. Ja wezmę.
Dobra, weź. Uuu, jestem teraz obiektem patrzeń.
Tyle. Badamy. Okej. Nie. Dobra, zbadany. Zbadany, stwierdzam zgon.
Okej, idziemy?
Okej. Ja jeszcze przeszukam trochę.
Dobra.
Szukaj jak najbardziej dokładnie, bo ten. Jak będą inni gracze, to też będą.
No, no, no.
Chwila.
Proszę nie zwracać uwagi na brata.
Dobrze.
Dziękuję.
A ja już wyszedłem. Ale to jest
Okej, ja już też wyszedłem.
Ja wchodzę wokół. Obejdźmy wokół.
I Nie było polskiego.
Dobra, żartuję, nie obchodzę. Po co? Ja szkoda, że nie ma helikoptera, czyli?
Nie?
Przeszukam te wozy.
Tutaj niestety nie ma żadnych, nie licząc samochodów, nie ma żadnych pojazdów.
Czekaj, coś tu znalazłem. Coś tu znalazłem.
Chyba, czekaj, bo nie jestem pewien, ale chyba są...
To jest jakiś list. Chwila. Missing bearing. Variant team.
Ty nie umiesz czytać po angielsku, daj mi to.
Dobra.
Ja to przeczytam, nawet przetłumaczę ci.
Tutaj masz. Weź.
Okej, misja, coś tam, drużyna Bravo.
O.
To ja muszę to najpierw sobie przeczytać. Aha, tu są jakiś raport z wojska. Dobra, wiesz co? Chyba będziemy musieli skończyć ten odcinek szybciej trochę.
O. Okej.
No bo tak mówię. Dobra, to chodźmy gdzieś. O, tutaj na tle Scorpion 7. Chodź. Instytut jutra.
Jak obróci tą kamerkę na H?
No, właśnie włączyłem. A więc, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Trzy, no, w sumie to jest, co dla was to są 3 odcinki, ale dla nas to jest jeden, bo to nie są chyba.
A dla nas jedna gra.
<clears throat> W każdym razie żegnamy się z wami tym fajnym, miłym akcentem i do zobaczenia następnym razem. Cześć!